Robię, robię. Jest już na Ochocie.
Łodzi, gdzie spędziłem trochę czasu kilka lat temu, robiąc film. Film, który zobaczycie dzisiaj wieczorem, jest pod tytułem The Dancer Upstairs. To jest film, który robiłem jakieś 10 lat temu z hiszpańskimi, portugalskimi i z Ekwadoru aktorów, jeszcze tam było siódme. I w tym filmie zobaczycie Państwo dwie wspaniałe role Javiera Bardema i Pani Morante. Muzykę zrobił hiszpański kompozytor Alberto Iglesias. Zostawię Państwa z filmem, a wyjdę z naprawionym w Polsce kolanem.
And enjoy the show.
Zapraszam.
Dziękuję.
Pewnej specjalnej nagrody, nagrody kinowej, nagrody bardzo łódzkiej. Jest na scenie Sławomir Fijałkowski, właściciel kina Charlie oraz prezes Stowarzyszenia Łódź Filmowa, a także Mariola Wiktor, dyrektor Forum Kina Europejskiego Synergia. I oni tę nagrodę wręczą, ale ja przedtem zaprosiłabym Państwa na fragment filmowy.
Experience such a shitstorm of consequences, my friend, that your empty little head would be spinning faster than the wheels of your Schwinn.
Moi drodzy, i właśnie za te wszystkie role, które widzieliśmy i za te, które wy znacie z całą pewnością, za te wszystkie wzruszenia, emocje, które John Malkovich oferuje nam każdym swoim filmem, nagroda Kina Charlie.
Mili Państwo, laureat Złotego Glana to arystokrata wśród niezależnych, zbuntowany przeciwko uczesanej modzie, wyraziciel wolności, symbol poszukiwania, kontestator ustalonego porządku, twardy, mocny, zdecydowany i niezniszczalny. Wszystkie te elementy, chyba się zgodzicie ze mną Państwo, idealnie pasują do naszego dzisiejszego gościa. Wybitnego aktora, reżysera, producenta, człowieka teatru. Jest wielkim zaszczytem móc wręczyć dziś panu Johnowi Malkovichowi Nagrodę Kina Charlie i publiczności.
I nagroda Wielka Fiołkowski.
Zawsze reżyserowałem w teatrze, który jest dużo prościej zorganizowany. Byłem też często producentem, który jest bardzo czasochłonny.
And a lot of money,
I dużo pieniędzy,
which you can only make by acting in movies.
który można tylko zarobić, grając w filmach. Ten film, który Państwo zobaczycie, jest perfekcyjnym przykładem, dlaczego nie robiłem filmów, bo trwało 8 lat, żeby wyprodukować ten film.
Dancer Upstairs is perfect example of why
Żeby zrobić coś w teatrze, to tylko wystarczy jeden telefon. Problemy producenta, które cały czas mnie otaczają, po prostu mam za dużo rzeczy, żeby tak długo czekać.